Dzień dobry, cześć. Słuchajcie, na świecie dzieją się bardzo dziwne rzeczy. Hmm. Piekło zamarzło. Kupiłem Maca. Ale jakiego Maca? Zaraz Wam dokładnie pokażę. To jest coś niesamowitego, jak dla mnie przede wszystkim. No i chcę się z Wami podzielić wrażeniami i emocjami, które wywołał we mnie Mac. No to jest coś, coś niespotykanego. To jest coś bez nazwy, nie? Zobaczcie sami. No i dobra. Na razie chciałem Wam tylko pokazać, co to jest w ogóle za Mac. Słuchajcie, ja stary pececiarz kupiłem Maca. Przypadkiem. Za grosze. Zaraz Wam powiem dokładnie za ile, co musiałem zrobić, żeby on był sprawny. Jest to MacBook Pro trzynastocalowy z połowy dwa tysiące dwunastego roku. Jeszcze na standardowym wyświetlaczu, który ma tysiąc dwieście osiemdziesiąt na osiemset. dwa i pół gigaherca, dual core, Intel Core i piątka. W momencie, kiedy go kupowałem, posiadał osiem giga ramu i pięćset dysk twardy po prostu. Zwykły ten talerzowy dysk. No i dobra, kupiłem, kupiłem Maca. No i tak, słuchajcie, co musiałem zrobić, żeby ten Mac był fajny? Przede wszystkim musiałem go kupić. Żeby mieć Maca w ogóle musiałem go kupić. Logiczne, dobra, pieprzę głupoty, ale słuchajcie, ja za tego Maca zapłaciłem równe sto funtów, czyli około pięćset złotych. Dużo? I dużo, i niedużo, ponieważ ten Mac, jak widzicie, jest w kondycji naprawdę, naprawdę bardzo, bardzo ładny. To jakieś delikatna gnioteczka. No ale słuchajcie, jest to laptop, który ma trzynaście lat. Yy, czyli generalnie już staruszek, nie? Yy, natomiast yy, tutaj jak widzicie, no, jest sprawny. Yy, ten prosty wyświetlacz tysiąc dwieście osiemdziesiąt, yy, no szału nie robi, natomiast do zadań takich yy, jakichś gdzieś tam w terenie coś potrzebujemy coś załatwić, kurde, daje to radę. pięćset złotych zaznaczam. No ale tak, <clears throat> był oryginalnie na nim zainstalowany system, chyba ostatni, który można było na nim oficjalnie instalować, był macOS Catalina. Ja powiem Wam od razu, ja nie jestem makowcem, nigdy nie byłem makowcem, ale pojąłem dzięki temu, że kupiłem Maca, dlaczego tak ludzie kochają Maki. Ja Wam to wszystko zaraz wyjaśnię. To jest bardzo dziwny film.
Ale nic. <clears throat> Dobra, w każdym razie była Catalina. Eee, spoko. Słabe to trochę było, no chodziło, o dziwo laptop pracował, dało się korzystać z internetu i tak dalej. Natomiast no, ta Catalina nieobsługiwana już była jak gdyby przez wiele programów, czyli na przykład nie można było sobie Chromu zainstalować, bo wolę Chrome, przeglądarkę na przykład niż, niż tamtego Safari. Safari też jest spoko całkiem, ale dobra, mamy Chroma, nie? Dobra, słuchajcie, co, co postanowiłem zrobić? Poczytałem, poszukałem, nigdy w życiu nie miałem styczności z Maciem. Ten film jest dosyć chaotyczny, ja wiem. Nigdy nie miałem styczności z Maciem. Pierwsze co, jak go wziąłem w łapy, zobaczyłem i mówię, ja pierdolę. Jaka to jest jakość wykonania. Nie wiem jak teraz te współczesne Maci, ale ten staruszek, kurde, trzynastoletni, mamy dwa tysiące dwudziesty piąty rok, słuchajcie, jest przecież, no kurwa, no jest tak wykonany, że chce się go dotykać. Jest tak przyjemny, tak delikatny, taki jakiś w tym wszystkim jest, no, no niesamowicie wykonanie. Jak dla mnie ten, to jest po prostu bardzo przyjemne urządzenie, takie fizycznie, tak? Dobra. No i tak, była Catalina. Była do źródła, Simon, bo pierdolisz. Była Catalina, stwierdziłem, że trzeba coś z tym Maciem zrobić. Doinwestowałem w tego Maca pięćdziesiąt funtów, czyli koszt sto pięćdziesiąt funtów razem, czyli jakieś siedemset pięćdziesiąt złotych na polskie. Doinwestowałem, co kupiłem? Kupiłem um, pięćset gigabajtowy dysk S S D. pięćset? Kurde, żeby nie skłamać. Tak, pięćset S S D kupiłem, słuchajcie. I kupiłem e, pamięć. To kupiłem pamięci. E, kupiłem dwie kości po osiem, e, czyli szesnaście e, razem i tak dalej. E, co zrobiłem przy tym Macu, czyli jak już miałem te części, przyszedłem do domu, mówię, dobra, niech się dzieje co chce, najwyżej coś zwalę, będzie do wyrzucenia, nie? Ale nie, bo zrobimy to dobrze. Czyli lapek <clears throat> został rozebrany, został, został gruntownie wyczyszczony, ale to naprawdę gruntownie. No i co? Jak go wyczyściliśmy gruntownie, dostał, e, dostał nowe życie, e, dostał nową pastę termoprzewodzącą, został wyczyszczony układ chłodzenia, e, także mówię, now, nowiutka pasta. Zrobiłem to najbardziej profesjonalnie jak się dało, jak, jak potrafiłem, ale myślę, że bardzo dobrze to wyszło, bo wszystko działa i to działa bardzo dobrze i wcale nie, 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 nie grzeje się, nie huczy, nie gwiżdże i tak dalej.
E, zarzuciłem mu ten dysk pięćset, który bardzo łatwo było zainstalować. Tutaj mamy chyba Kingstona, kupiłem, o ile się nie mylę, bo to było jakieś e, z półtora miesiąca temu i po prostu nie miałem czasu nagrać filmu. E, I wrzuciłem mu ten RAM <clears throat> dla, typowo dla Maców. I tak jak mówię, e, RAMu mamy w tej chwili szesnaście D D R trzy, tysiąc sześćset megaherców e, RAM. Na tamte czasy petarda, nie? Czyli szesnaście giga RAMu, pięćset S S D dysk, dwa i pół gigaherca dual core Intel e, i pięć. Nic specjalnego, powiecie. No pewnie, że nic specjalnego, ale, ale zobaczcie. Ten laptop jest normalnie użytkową maszyną. Mam normalnie aplikację, co mnie bardzo cieszy. Nie wiem, odtwarzanie muzyki jakieś na przykład. Pyk, jest, ok, jest, mam, mam. Co jeszcze zaskakuje w tym Macu? Kurde, no ja zawsze słuchałem opowieści makowców. Mam e, bardzo dobrego kolegę, który na Macach tylko i wyłącznie operuje i mówię, pierdolisz tam głupoty, nic takiego e, się <clears throat> nie wyrażniają się, nie wyróżniają się niczym Maki. No niestety, ale może i stety właściwie, wyróżniają się. Słuchajcie, najbardziej ważna rzecz dla mnie, która tutaj jest potrzebna, Audacity na przykład. Rewelacja. Wszystko działa? Wszystko działa. No kurde, nie ma żadnego najmniejszego problemu. <clears throat> Ciekawostka kolejna, jak mówiłem o tej jakości w tych Macach. Ech, w ogóle jakie tło, nie? Dla Maca, zobaczcie. Tutaj mamy peceta, bo mówię, ja używam na co dzień peceta. A Maca używam w sytuacjach, gdzie potrzebuję go gdzieś ze sobą zabrać i on mi spokojnie daje radę. I o tej jakości mówiłem. Głośniki nawet. Nawet śmieszne, głupia, banalna rzecz jak głośniki w tym Macu. One naprawdę grają bardzo ładnie. Możecie sobie spokojnie obejrzeć film na tych głośniczkach. Możecie nawet sobie posłuchać muzy. Nawet jest wbudowany taki coś, co ma być mini subwooferem jak gdyby. I rzeczywiście czuć, że te basy istnieją w tym, w tym Macu. No nie będę tutaj puszczał muzy, bo mi zaraz YouTube banana zrobi. Ale tak, ale to działa. Co potrzebujemy, to w tym Macu jest. Mało tego, ten lapek ma nagrywarkę, ma napęd C D wbudowany. Jest wszystko. Mamy zainstalowany nowy system. Jak zainstalowaliśmy nowy system? Oczywiście Opec Core, Patcher. I słuchajcie, poleciało. Teraz mamy tutaj info. Jest Sonoma. Jest Sonoma, czyli przedostatni chyba z tego, co się orientuje system. On jeszcze jest wspierany przez jakieś chyba z dwa czy trzy lata. No ale słuchajcie, laptop za siedemset pięćdziesiąt złotych, w pełni sprawny. Jakościowo wykonany, myślę, że kurde wiele lepiej niż te laptopy, które na dzień dzisiejszy się wykonuje. Chromik, chcecie, proszę bardzo, jest. Jest chromik.
Obalam mit teraz. Jedną rzecz yy, muszę Wam powiedzieć. Obalimy mały mit. O, nawet Netflix czy cokolwiek tutaj chcecie, to wszystko, wszystko fiurga, nie? A, tak, także tak to jest. E, mit e, obsługi e, Maca. Słuchajcie, do Maca przyzwyczaiłem się, bo naprawdę przez pierwsze dni dużo czasu na nim spędzałem. Brałem go po prostu sobie, siedziałem, coś tam robiłem, próbowałem coś tam e, e, zorganizować sobie ten komputer. Obsługa Maca absolutnie nie jest jakaś dziwna i trudna. Ona jest bardzo intuicyjna, chyba jeszcze bardziej nawet niż w P C. Oczywiście po latach używania P C, ta P C jest dla nas intuicyjny i szukamy niektórych funkcji pod prawym przyciskiem, których tutaj po prostu nie ma w większości przypadków. Ale normalne rzeczy, najbardziej zakręcone według mnie jest tylko ten cały Finder, bo no nie przypomina to takiego typowego eksploratora, dlatego ja mam wyciągnięte na pulpit na przykład, zobaczcie, po prostu jak gdyby foldery jako Mac S S D i tutaj mam wszystkie foldery i to mi ułatwia po prostu korzystanie. Mogę w Finderze oczywiście znaleźć, ale nie zawsze się pamięta, co chciało się dokładnie, w sensie nazwę danego pliku, którą chciało się znaleźć. No i, no i tak to jest. Także <clears throat> zobaczcie, no, no, no naprawdę działa to po prostu przepotężnie jak dla mnie. Na moje oko jest to naprawdę fajna, fajna rzecz i, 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 i no można, można tutaj z tego, rozumiecie, korzystać, nie? Działa to, znaczy, no to jest zwykły wyświetlacz, prosty, yy, ale naprawdę, jak na mnie, daje to, daje to radę. No, co potrzeba, to masz. Yy, nie zawodzi. Internet, yy, Wi-Fi, wszystko yy, śmiga i po prostu można z takim laptopem się troszeczkę pobawić, nie? Do gier, no pewnie, że to nie jest laptop do gier, no ale jest to laptop taki, który możemy sobie wykorzystać do czego będziemy potrzebowali po prostu. No i tyle. Tak to wygląda. Tutaj Wam wrzucam tak z bliska, jak on, jak on wygląda sobie. Oczywiście klawiatura jest podświetlana, zobaczcie, no nie ma lipy. Podświetlenie klawiaturki jest. I to w tamtych czasach, kurde, w tamtych czasach to ja miałem takiego siermięż-, siermiężnego Asusa, który w ogóle ledwo, ledwo zipał już wtedy, a, a, a taki Mac w tamtych czasach to kurde by byłoby coś, nie? Zobaczcie, no wykonanie tego, no tutaj to nawet świecące jabłuszko, które już w nowych niestety nie występuje Macach, z tego co wiem. I przypuszczam, że kiedyś, jeżeli będę miał, będę potrzebował laptopa, to będzie to kolejny Mac, nie? Natomiast ten jest zrobiony tak jak jest i, i, i daje radochę.
<clears throat> Także czy w Macu można się zakochać? Można. Yy, ale czy to jest takie zakochanie się na maksa? Nie, to jest zakochanie się typu kurde, jesteś zajebistym sprzętem, mogę cię wykorzystać do wszystkiego, do czego cię potrzebuję w zasadzie. I tyle. I zrobisz to poprawnie, nie? W ten sposób i niezawodnie. No i, i, i o to chodzi chyba. <clears throat> No dobra. Słuchajcie, taki mój wywnętrzenie się na temat Maca. Pecetowiec o Macu opowiedział, co wiedział, co się nauczył, co, co wyczaił sam. No ale mówię, no, no po prostu jest to, jest to petarda, zobacz. No jest kurwa normalny, normalny laptop, trzynastoletni, który działa nam absolutnie, absolutnie poprawnie, bez żadnych, tutaj jest ta magiczna Safari, nie? Nie przepadam, ale też czasami coś tam się otworzy w tym. No, no jest po prostu o, video player nawet jakiś. Jest sporo aplikacji darmowych do pobrania na Maca. Da się, da się. No, dobra. Także takie moje zdanie na temat Maców. Jakość przebija pecety, kurde, dziesięć razy. Generalnie jako sprzęt elektroniczny przebija. Tele, do telefonu jeszcze się nie, nie, nie namówiłem się jeszcze na, na iPhony. Jestem androidowcem tak samo. Ale kto wie, czy jakbym nie dostał y, Apple'a w łapy, nie byłoby to samo. Natomiast Apple jest y, firmą, y, która postępuje z nami w sposób skurwysyński i z tego co wiem, po prostu przestają po tam czterech latach wspierać, czy tam pięciu nawet, sprzęt absolutnie i robiąc z niego tym sposobem złom. Ale mądrzy ludzie wynaleźli patchery i jeżeli no, ta jakość tak nie spadnie, jak teraz już spada we wszystkim, no to te laptopy będą jeszcze służyły długie lata. Ten mam nadzieję jeszcze parę lat po, pofiurga, nie? No bo czemu by nie miał pofiurgać? Za sto pięćdziesiąt funtów. No. Także polecam. A to mój pecior. Śmiga sobie. Zaraz będziemy grali w Wiedźmina chyba. <laughs> Tak mi się wydaje. Dobra, trzymajcie się. No, miłego dzionka. Cześć.